Dwie ostatnie koronacje królewskie w Krakowie wyniosły na tron Polski władców z dynastii Wettynów. 15 września w roku 1697 katedra na Wawelu była miejscem ceremonii koronacji elektora saskiego Fryderyka Augusta, który w Rzeczpospolitej objął panowanie jako August II. Właśnie imiona elektora widnieją w napisie podrytowanym wizerunkiem, który znajduje się w zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa. Fridericus Augustus Polonorum Rex Saxoniae Dux et Elector. Portret przedstawia młodego mężczyznę w peruce i zbroi. Śmiałe, zdecydowane spojrzenie nadane przez nieznanego autora ryciny oddaje zapewne charakter portretowanego, który w Polsce przeszedł do historii z przydomkiem Mocny. Uroczystości w Krakowie, choć odbywały się w trudnej sytuacji politycznej, zyskały wspaniałą oprawę i nie przeszkodził nawet incydent wybicia dziury w murze skarbca celem wydobycia insygniów. Wjazd elekta olśniewał bogactwem. Orszak mienił się od barw, a także blasku srebra i złota. 40 mułów dźwigało skrzynie ze skarbami, za nimi postępowały karoce dworskie. Najbogatszą, której przepych potęgowały wprawione lustra, ciągnęło 12 koni. Na trasie ustawiono bramy triumfalne głoszące chwałę Wettyna. Jeden szczegół był całkowicie nowy. Na drodze przejazdu rozstawiono straż konną pilnującą bezpieczeństwa przyszłego króla. Kolejne dni wypełniły wydarzenia świadczące o dostosowaniu się do ceremoniału. Zamiast pogrzebu egzekwie za zmarłego króla Jana III. Pielgrzymka na skałkę, koronacja, homagium od mieszczan krakowskich, a na zakończenie uczta i sztuczne ognie. Panowanie Augusta II Mocnego, trwające z przerwą do roku 1733, nie było takie, jak zapowiadać miały tak znakomite uroczystości. Polska znalazła się w stanie wojny, a w kraju zaczął pogłębiać się chaos.